Dzień dobry. Jeśli posiadasz formularz kontaktowy na Twojej stronie internetowej, to na pewno zdarzyło Ci się dostać spam na swojego maila. Jeśli Twoja strona będzie zyskiwać na popularności, to tego spamu będzie więcej. I w tym poradniku pokażę Ci, jak uniknąć tego problemu, jak pozbyć się spamu, który dostajesz na Twoją skrzynkę e-mailową. Pokażę Ci teraz narzędzie, które pozwoli Ci zabezpieczyć Twój formularz przed spamem. Nazywa się Google recaptcha i mamy tutaj właśnie takie narzędzie. Musimy tutaj kliknąć Nie jestem robotem. Ten mechanizm służy do tego, żeby roboty, programy nie mogły wysyłać spamu przez właśnie ten formularz kontaktowy. No i tutaj trzeba po prostu nacisnąć tego checkboxa i można wysyłać wiadomość. Czasami zdarza się tak, że ten system będzie dodatkowe zadania wymagał od użytkownika, na przykład wybranie jakichś obrazków z takiej mozaiki. Może to być bardzo frustrujące dla naszych użytkowników, więc pamiętaj, że z jednej strony dostajesz ten przywilej, że nie będziesz miał spamu na swojej skrzynce mailowej, ale z drugiej strony ten formularz będzie trudniejszy do wypełnienia. Na szczęście Google wprowadziło nowy system, który jest mniej inwazyjny dla użytkownika. Już Ci pokazuję, jak wygląda. Mamy tutaj podobny formularz kontaktowy, ale tym razem nic nie muszę tutaj klikać, oprócz checkboxów RODO. I w prawym dolnym rogu mam taką ikonkę. I ta ikonka właśnie informuje mnie, informuje użytkownika, że ten formularz jest chroniony przez Google Captcha, ale to jest taka niewidzialna, niewidzialny system, który w żaden sposób nie będzie nękał naszych użytkowników i nic nie musi użytkownik klikać. Wysyłam, wpisuję sobie wiadomość i wysyłam, ale roboty nie będą mogły sobie tego zrobić. Oczywiście mówiąc roboty, mam na myśli automatyczne programy, które służą do rozsyłania spamu w internecie właśnie poprzez takie formularze. Jeśli masz stronę stworzoną w WordPressie, no to będziesz miał zainstalowaną wtyczkę do formularza, do obsługi formularza. Ta wtyczka może się różnie nazywać, ale proces będzie bardzo podobny. Przede wszystkim musisz pobrać kod z Google i zaraz Ci to pokażę. Na, w tym poradniku będę pokazywał ten proces na wtyczce W P Forms i na Elementorze Pro. Więc jeśli nie masz takiego formularza, chciałbyś go stworzyć od zera, to zapraszam Cię do poradnika. Tam pokazałem krok po kroku, jak stworzyć formularz właśnie przy pomocy tej wtyczki. No a jeśli ją masz, no to zapraszam Cię do poradnika. Pierwszym krokiem, aby zainstalować to zabezpieczenie w Twoim formularzu kontaktowym, jest wejście na tą stronę. Link znajdziesz w opisie. Tutaj musisz sobie wejść na Admin Console. Zostaniesz przekierowany do takiego właśnie panelu i tutaj należy skonfigurować kilka prostych opcji. Na początku jest etykieta, czyli Po prostu nazwa tego, tego kodu to będzie potrzebne tylko dla Ciebie, nikt tego nie zobaczy. Następne pole recaptcha trzy, recaptcha dwa. Tutaj należy wybrać, który system, którego systemu chcesz użyć. recaptcha trzy to właśnie takie niewidoczne pole, które wyświetla się w prawym dolnym rogu ekranu. Jest to nowszy system. recaptcha dwa to właśnie pole nie jestem robotem, również może być niewidoczne i które wybrać, bo są bardzo podobne. Tak naprawdę to zależy od Twojego projektu, od Twoich potrzeb. Ja osobiście wybie-, wybieram recaptcha trzy, no bo nie muszę, użytkownik nie musi wtedy zaznaczać żadnych przycisków, no i to jest prostsze, ale czasami zdarza się tak, że dana wtyczka nie obsługuje tego recaptcha trzy, no i wtedy wybieram po prostu recaptcha dwa. Kolejny element domena. Tutaj musisz wpisać, na jakiej domenie będzie ten formularz. Ja sobie wpiszę tutaj netgonet kropka p l. Pamiętaj, żeby nie podawać tutaj żadnych H T T P S. To ma być po prostu taki adres. Jeśli wpisałbym na przykład coś takiego, no to te, wtedy to nie przejdzie. H T T P S netgonet kropka p l. Jak dam sobie prześlij, zaakceptuję te warunki, to jest tutaj błąd, bo tu jest, gdy usunę tą stronę, no to wszystko będzie w porządku. Właściciele, czyli tutaj określamy, kto jest właścicielem tego kodu, no i klikamy zaakceptuj warunki korzystania z recaptcha. Tutaj mamy jeszcze możliwość wysłania alertu do właściciela, gdyby na przykład ktoś korzystał nielegalnie z naszego kodu, no to wtedy Google nas o tym poinformuje. I klikamy prześlij. Teraz pojawią nam się tutaj klucze, które należy wprowadzić do wtyczki w WordPressie, W P Forms lub do innego narzędzia, którego będziesz używał. Więc logujemy się na naszą stronę internetową. Tutaj mamy nasz kokpit. Wchodzimy sobie w W P Forms, ustawienia i tutaj w captcha. I tutaj musimy sobie wpisać te wszystkie kody, więc zjeżdżamy sobie na dół i tutaj wybierasz sobie, który to ma być kod. Czy pierwszy, captcha dwa, czy niewidoczny captcha, czy captcha trzy. Jeśli stworzyłeś sobie dwójkę, no to wtedy wpisujesz tu kody z dwójki, jeśli trójkę, to wpisujesz kody z trójki. No i teraz możesz używać jednego systemu naraz, więc musisz się zdecydować na początku. Tutaj mamy wiadomość, co się dzieje, jeśli ktoś źle wypełni, nie zaznaczy tego elementu, no to tutaj pojawi się właśnie taki komunikat. Mamy tutaj podgląd, czyli coś takiego się właśnie wyświetli. No i po wprowadzeniu tych kodów musimy kliknąć zapisz zmiany. Klucze są wklejone, teraz należy dodać właśnie ten element do naszego konkretnego formularza. Wchodzimy sobie na wszystkie formularze, klikamy tutaj i edytujemy wygląd tego formularza, tak jak pokazywałem właśnie w poradniku, w moim poradniku na YouTubie. Wchodzimy sobie tutaj i mamy tutaj taki prostokąt recaptcha. Klikamy na niego dwa razy i potwierdzamy.
I teraz widzisz tutaj taką ikonkę, to znaczy, że właśnie recaptcha jest włączony. Tutaj się nic nie pojawi, tylko po prawej stronie będziesz miał potwierdzenie. Jeśli klikniesz znowu dwa razy, to wtedy to znika i wtedy recaptcha jest wyłączony. Więc ja sobie to włączam, klikam zapisz i sprawdzę, jak wygląda mój formularz kontaktowy. Odświeżam stronę i formularz działa. Jest tutaj właśnie recaptcha i wszystko działa. Należy sobie to jeszcze sprawdzić, czy wszystko się wysyła, czy nie ma tutaj błędu. Może Ci się zdarzyć tak, że tutaj będzie czerwony komunikat, to znaczy, że skopiowałeś zły kod Google'a, właśnie zły kod recaptcha, no i wtedy wróć do tego wcześniejszego kroku, upewnij się, że wybrałeś recaptcha dwa i w ustawieniach też jest recaptcha dwa, no i wtedy będzie to działać, lub trzy, jeśli wybierasz trójkę. Jeśli masz jakieś pytanie, no to napisz komentarz, gdyby coś było niejasne. Teraz pokażę Ci, jak dodać recaptcha w, do formularza w Elementorze. Elementor to narzędzie do budowania stron internetowych i występuje w wersji bezpłatnej i płatnej. I żeby skorzystać z tej funkcji, z funkcji formularza kontaktowego, musisz posiadać wersję płatną. Ja bardzo Cię do niej zachęcam, bo daje mnóstwo możliwości i za jakiś czas nagram poradnik, nagram recenzję tego narzędzia i będziesz mógł zdecydować, czy warto w to zainwestować. Jedną z fajnych funkcji jest to, że możesz właśnie umieścić taki formularz kontaktowy. Aby dodać recaptcha do naszego formularzu w Elementorze, należy sobie wejść do naszego panelu, wejść w Elementor, ustawienia i tutaj mamy właśnie recaptcha albo recaptcha trzy. Wpisujemy sobie te klucze, zjeżdżamy na dół, zapisujemy stronę. Potem wchodzimy sobie do naszego Elementora. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, to na moim kanale znajdziesz poradniki na ten temat. No i tutaj mamy nasz formularz, czyli jeśli masz wersję Pro, no to będziesz miał dostępny tutaj formularz. Jeśli nie, no to będzie tutaj właśnie ikonka Pro i nie będziesz mógł go użyć. Więc ja mam tą wersję Pro, mo- mogę sobie tutaj dodać każdy element, jaki chcę, mogę go powielić, dodać kolejne elementy, więc jest to bardzo wygodne. No i teraz chcę dodać sobie recaptcha. recaptcha, klikam dodaj element, klikam tu rodzaj i mogę wybrać, czy to ma być recaptcha trzy, czy właśnie ta druga wersja. Ja już mam dodaną trójkę, więc sobie to usunę. No i automatycznie widzę, że to mi się pokazało w prawym dolnym rogu. Mogę sobie też jeszcze wybrać, żeby to było w lewym rogu, czy w linii obok. Ale oczywiście tego nie chcemy, bo to nie jest estetyczne, więc wybieram sobie prawy dolny róg, bo tutaj najrzadziej ludzie patrzą. No i wystarczy, że zapiszę sobie taki formularz, taką stronę i mogę zobaczyć, jak to wygląda.
Formularz jest dodany, a w prawym dolnym rogu jest nasza właśnie ikonka, która informuje użytkownika o tym, no, że mamy formularz zabezpieczony, a robotom uniemożliwia wysyłanie spamu na naszą skrzynkę pocztową. Dziękuję Ci, że zostałeś do końca. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, no to zostaw łapkę w górę, a jeśli nie, no to napisz mi, co mogę poprawić, aby moje poradniki dawały Ci jak największą wartość. Zapraszam Cię do kolejnego filmu. Do zobaczenia. Krzysztof Gonet.